Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj tutorial, jak możemy zrobić w formularzu logowania opcję z resetowaniem hasła. Jak coś takiego zrobić, już Ci pokazuję. Na początku ustawimy layout naszej strony na column, OK, i następnie dodamy sobie grupę, która będzie typu też column, będzie na środku, szerokość od 300 do 600, wysokość od 50 do nieskończoności. To będzie nasz formularz do logowania, login. Dodam jeszcze przestrzenie pomiędzy elementami, tutaj na przykład 10, OK, i będziemy mieli tutaj właśnie logowanie. Jeszcze zmienię sobie styl na group border i w tym stylu dodamy jakiś padding, na przykład 10, 10, 10, 10. Jest wszędzie 10. Wracamy do naszej strony, odpalamy naszą aplikację, zróbmy preview, zobaczmy, jak to wygląda. Ja jeszcze wezmę sobie mój adres e-mail, OK, i dodamy do naszej aplikacji do bazy danych użytkownika, więc dodamy sobie naszego użytkownika, app data, new entry, user. Dodajemy użytkownika, tak żebyśmy jako ten użytkownik uruchomili naszą aplikację i tutaj już będziemy zalogowani i ten formularz będzie nam się mógł też wyświetlać, bo nie będziemy robili żadnego ograniczenia, ale tutaj zrobimy sobie testy jako użytkownik niezalogowany. Jesteśmy niezalogowani, włączymy tryb debug, OK, i uruchamiamy kolejne rzeczy. Damy na początku tekst log in, bo robimy tutaj formularz logowania w stylu na przykład H4, pełna szerokość od 0 do nieskończoności, fit width to content, tak samo wysokość od 0 do nieskończoności i niech będzie na środku. Następnie dodamy inputy, bo przy logowaniu od naszego użytkownika musimy wziąć e-mail, więc bierzemy sobie tutaj e-mail, e-mail. To pole musi być wypełnione, this input should not be empty. Pełna szerokość od 0 do nieskończoności. OK, Ctrl D, duplikuję sobie ten nasz element i jeszcze od naszego użytkownika weźmiemy hasło. Password jest. Nazwiemy go też password, to pole jest wymagane typu password. I na samym dole przycisk login. Login. OK. Niech będzie na środku, ustawimy sobie tutaj szerokość od 0 do, albo na przykład od 150, fit width to content. OK. Jak ktoś kliknie sobie tutaj przycisk login, to pójdziemy i zalogujemy naszego użytkownika log the user in i zrobimy na końcu reset relevant inputs. OK. W te inputy oczywiście tu przy logowaniu musimy wpisać e-mail naszego użytkownika, input email value oraz hasło password, input password value. Możemy też zapamiętać jego adres e-mail. OK. No i teraz mamy tutaj formularz logowania. A co jeżeli nasz użytkownik zapomniał hasła? Zduplikuję sobie nasz tekst tutaj, zmienimy go na body, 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 OK. Ustawimy go fit width to content do prawej teraz i napiszemy tutaj reset password.
OK. I to sprawi nam, że będziemy troszeczkę zmieniali nasz formularz. W jaki sposób? Jak ktoś w to kliknie, to wtedy ustawimy custom state w naszym formularzu do logowania, więc dajmy sobie tutaj custom state is password reset. OK, typu prawda fałsz, jest no, na dzień dobry jest to no, więc ustawmy tu wartość na nie. I jeżeli klikniemy sobie w reset password, to pójdziemy i zmienimy set state of an element. W tym właśnie elemencie ustawimy, że będziemy resetowali hasło, czyli ustawiamy tutaj yes, resetujemy hasło. Jeżeli resetujemy hasło, to ukryjemy sobie przycisk login, więc zrobimy sobie tutaj warunek, jeżeli nasza grupa z logowaniem ma tutaj pole is password reset na yes, to wtedy zrobimy ten element nie jest widoczny, więc sobie go ukryjemy. Kopiuję sobie ten nasz warunek i tak samo zrobimy z tym tekstem paste condition oraz z inputem password, po to, żeby nasz użytkownik nie wpisywał hasła przy resetowaniu hasła. Zróbmy F5, zobaczmy, jak to wygląda, więc sobie logujemy się. O, jednak zapomnieliśmy hasła, więc klikamy reset password, znikają nam niektóre opcje. Następnie zduplikuję sobie ten nasz tekst login, zrobię go jako znowu pierwszy, make first, zmienimy tutaj napis na reset password i normalnie ten nasz tekst będzie tutaj się nie wyświetlał. Collapse when hidden niech nie zajmuje nam przestrzeni, tam tak samo ten drugi tekst też zrobimy collapse when hidden i ten reset password będziemy teraz wyświetlali, jeżeli mamy resetowanie hasła. To samo zrobimy sobie z logowaniem, też zaznaczymy sobie collapse when hidden i przy tym inpucie też zrobimy collapse when hidden i ten przycisk login też duplikuję, Ctrl D i będziemy mieli drugi przycisk reset password. Password i on normalnie nie będzie nam się wyświetlał, więc layout ukrywamy go sobie i wyświetlamy go wtedy, kiedy mamy resetowanie hasła. OK. F5 odświeżamy sobie, zobaczcie. Mamy login, password, e-mail. Klikamy reset password, mamy reset password i tutaj reset password. Dobrze, jak klikniemy w ten przycisk, to co będziemy chcieli zrobić? Wyświetlimy alert naszemu użytkownikowi, że hej, wysłaliśmy maila, zobacz swoją skrzynkę pocztową, więc szukam tutaj alertu, alert, jest alert, ustawimy go sobie position the alert at the top, na tutaj zmienimy szerokość na pełną szerokość od 0 do nieskończoności i napiszemy tutaj we sent an email, please check your mailbox. OK, jest informacja o mailboxie. Dobrze, więc klika ktoś reset password i robimy send Password reset email. Wysyłamy maila tam, gdzie ktoś w tym naszym inpucie wprowadził dane. Input, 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 email value, OK. Przy logowaniu mamy resetowanie tutaj relevant input, czyli inputy resetujemy. My tu w tym przypadku nie będziemy resetowali inputów, dlatego że chcemy cały czas jeszcze wyświetlać, komu ten nasz użytkownik wysłał mail. Ale zrobimy hide an element, ukryjemy przycisk do wysyłania tego hasła, po to, aby ktoś nie klikał szybko wiele razy wyślij hasło, wyślij hasło, wyślij hasło, a i będzie miał wiele maili, my wyślemy wiele maili, to jest nam niepotrzebne. I jeszcze robimy sobie alert, wyświetlimy ten alercik, który wyświetlimy troszeczkę dłużej, na przykład przez 30 sekund i będziemy wyświetlali we sent an email. Zróbmy preview, zobaczmy, jak to wygląda. Więc jesteśmy w logowaniu, bierzemy znowu sobie swój adres e-mail, OK. I zapomnieliśmy hasła, więc klikamy sobie tutaj, bierzemy nasz mail, wpisujemy, klikamy reset password, OK i zobaczcie, ukrywa nam się przycisk do reset password, więc nie możemy jeszcze raz sobie wysłać. Możemy też o ten przycisk, ten tekst też nam jeszcze ukryć, że jak już robimy resetowanie hasła, to też go ukrywamy, więc normalnie on jest widoczny. Collapse when hidden i z reset z login weźmiemy sobie ten nasz warunek. Copy condition i wklejamy sobie tutaj warunek. Paste, OK. I jednocześnie zobaczmy sobie, tutaj mail cały czas nam się wyświetla, ale już nasz użytkownik nie może jeszcze raz resetować hasła, ma tylko informację, hej, zobacz skrzynkę mailową i na maila dostaliśmy sobie właśnie maila z resetowaniem hasła. Zróbmy jeszcze raz odśwież. Co jeszcze możemy sobie tutaj poprawić? Zobaczmy jeszcze raz, piszemy sobie reset password, wklejamy reset password, jest, mamy informację, że musimy pójść do skrzynki pocztowej. Możemy troszeczkę jeszcze odsunąć sobie naszą tą grupę od góry, abyśmy mieli więcej miejsca tam, na przykład 100, OK, w ten sposób i zobaczyć teraz, jak będzie informacja po czymś takim. Reset password, mamy tutaj, wysłaliśmy maila. A co jeżeli wyślemy tutaj złego maila, maila, którego nie ma w bazie danych, więc reset password, kleimy sobie tutaj reset password, też dostaliśmy maila, że idziemy do skrzynki pocztowej, możemy tam sprawdzić. Moglibyśmy tutaj dać warunek, nie ma takiego użytkownika, ale tak jest jednak troszeczkę bezpieczniej, bo nikt inny nie pozwalamy nikomu prześledzić w naszej bazie danych, jakie adresy e-mail są, bo jeżeli byśmy tutaj zwracali informację, hej, nie mamy takiego maila, to ktoś mógłby się dowiedzieć, jakie maile są w naszej bazie danych, a jakie nie są, bo po prostu mógłby sobie tu wpisywać losowe dane. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!